Siemanko, z tej strony Max z grupy Pranovus. I to jest kolejny odcinek World of Tanks Raport. Yeah. <clears throat> Dzisiaj mam e, dla was czołg również z super testu, również z mm, linii nowej niemieckiej, z, tfu, z nowej linii niemieckich medów. E, jest to poziom siódmy, czyli Aufklärungspanzer. Panther. No. A po polsku czytając to jest Aufkle... A, a z umlautem Aufklärungspanzer. Panther, no. Długa nazwa. Brzydki jak noc. Brzydki jak noc. Yy, pewnie z nazwy się domyśliliście, podwozie ma pantery. Yy, no i zaczynamy zabawę. Ma stokową wieżę V dwa tysiące osiemset jeden. Yy, ma podwozie pantery, co już wygląda, wygląda po prostu kuriozalnie. To wygląda jak, nie wiem, fabryka pomyliła podwozia i dała nie tę wieżę, naprawdę. To, to myślałem, pierwszy raz gdy zobaczyłem mm, takie zdjęcie, myślałem, że to jakiś fake, nieoficjalny, nieoficjalny. Ktoś sobie po prostu zrobił bekę w Photoshopie i tak zrobił, ale nie, ten czołg naprawdę będzie tak wyglądał. Kurde, no, tak, taki brzydki. No dobra, lecimy dalej. Działo ma, yy, jego najlepsze działo to będzie działo z V trzy tysiące sześćset jeden Kynisz, czyli ta beznadziejna siedemdziesiątka piątka, która <laughs> dobra jest tylko na złocie. Mm, silnik ma, będzie miał około osiemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, więc no kurczę, przy takich rozmiarach, z takim no, nie, może nawet dobrym silnikiem, ale przy tak, takich rozmiarach i zapewne wielkiej wadze, no jakie to będzie wolne. No i piszą mi tutaj dodatkowo, że będzie zero depresji działa, więc no miód. Tak, tak, taki będzie z niego lekki czołg jak z, z koziej dupy trąba, sorry. No właśnie dlatego zbieram tego wolnego expa, żeby jak najszybciej po prostu przeskoczyć ten czołg yy, i, i nie wiem, zapomnieć o nim cokolwiek. Cokolwiek, nie wiem, czy to będzie siódmy czy ósmy, wydaje mi się, że to będzie siódmy. Najwyżej poprawcie mnie w komentarzach. Brrr, naprawdę brzydki, brzydki, brzydki jak noc. No a to tyle. No to, to, to teraz ostatnie raporty właśnie tylko o tych niemieckich medach, bo niby ma tutaj jeszcze odpowiedzi i pytania deweloperów, ale tam, tam musiałbym to przebierać raz, że, że mi się nie chce. Dwa, że interesują mnie właśnie te mm, niemieckie czołgi i domyślam się, że was y, też na pewno mm, interesują. Więc to by było wszystko w tym raporcie. Mm, dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.